Dzisiaj kolejny odcinek serii Audi T T i kolejne zmiany. Mamy nowe tablice rejestracyjne. Jak widzicie, stare ramki, które wymienimy sobie na nowe. Będę testował takie ramki niewidoczne. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tablice są nowe, więc będzie na pewno to wszystko ładnie się prezentować, bo stare już były obdarte. Mam nadzieję, że w prosty sposób się to zamontuje i będzie to dobrze wyglądać. Więc zabieram się do roboty. A, jeszcze jedno. Byliśmy ostatnio na złomie i dorwaliśmy kilka fajnych części.
Zastanawialiśmy się, jakie ramki wybrać, żeby wszystko bardzo dobrze wyglądało. Na samym początku myśleliśmy, że zostawimy właśnie takie srebrne, czy tylko kupimy nową. Później myśleliśmy o czarnej, aż w końcu Ty znalazłeś takie bezramkowe, no i na nie się zdecydowaliśmy.
To już jest stare, no ja dbam o szczegóły, więc to by nie przeszło. To już ten chrom się już tak starł, delikatnie mówiąc. No i za każdym razem, jak już otwierałem tą tablicę, yy, tak, zatrzaski poszły, został tylko ten środkowy.
Zatrzask się urywał. Musimy to umyć teraz. Zobacz, ile brudu pod taką tablicą się e, osadza.
Tak, to trzeba dobrze umyć, no i dobrze przemocować.
I takie dziury zostaną tutaj? Nie będą te przeszkadzały?
No tutaj, no musi tak zostać. Tak to już zostało. Poprzedni właściciel tak to zrobił.
A kiedyś, kiedyś można to zaszpachlować jakoś?
A nie ma potrzeby.
Okej.
Dobra, umyję to.
Ta kratka na dole zostanie odsłonięta, bo ona była trochę e, właśnie zasłonięta przez tą e, starą tablicę, ramkę. A teraz będziemy mieć po prostu tablicę rejestracyjną na tym szarym tle, nie będzie na tą ramkę wychodzić. Więc fajnie.
Tak jest, na styk.
Oby w ogóle wszystkie te dziury, które są zrobione, e, weszły idealnie pod e, tablicę, żeby tego widać nie było.
No właśnie, to robimy próbę.
Bo tutaj jest tak niżej zjechana.
Dobra.
dziesięć dziur.
Niosę tablicę. Ile?
Tak, dziesięć. Pan w starostwie, no tak.
A, a jakie dziesięć? dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć. Ja pierniczę.
Pan w starostwie powiedział, że wybiera nam najładniejsze tablice rejestracyjne. <laughs> Także, o, przy, przykryję, fajnie.
Przykryję. Przykryję wszystko. Bardzo fajnie. No i tutaj jest praktycznie na styk. O, będzie widać całą tą kratkę.
No a tą kratkę jeszcze tak zaczernimy, bo ona jest taka trochę wypłowiała i wtedy to w ogóle ten przód się zmieni.
No i co? Lepiej? Bez ramki?
No, zdecydowanie.
Estetyczniej, nie?
No i nie skraca a samochodu.
Zobaczmy ten nasz zestaw.
Właśnie.
Zestaw z Allegro. Link podeślę Wam w opisie. Zresztą tutaj macie nazwę. Czyli to są dwie takie rameczki. Czekaj, dwie? Miało być cztery.
No dwie.
A, po dwie. Na tył i na przód. Dobra, mamy tutaj też nowe śrubki.
No nie zardzewiałe.
No i teraz kwestia... O, tutaj mamy taśmę. Czyli to będzie się trzymać zarówno na zatrzaskach, tym górnym i dolnym, i na taśmie. Tak samo. Będzie trzeba nowe dziury zrobić.
O nie.
Chociaż można zrobić o te wykorzystać.
Mhm. I dwie dorobić pewnie.
No bo tutaj kilka właścici- kilku właścicieli pewnie kombinowało.
Mhm.
Jeden, później robił drugi i tak dalej. Dobra, to ja sobie tutaj to wymierzę.
Pisak.
Tak, i wrócimy, jak już będę przykręcał. Wracamy do Was i okazało się, że jednak wykorzystamy te stare otwory, te, które są tutaj na zewnętrznych stronach. No i wtedy tą tablicę będziemy mieć tutaj przy końcach. Tak, nie na końcu, ale blisko krawędzi. Dzięki temu to nie będzie tak wachlować i odstawać za bardzo, bo tutaj delikatnie się na tym zderzaku to ugina, więc najlepiej krawędzi końca, nie? Tablicy.
Mhm. A w środku nie będzie furgotało coś?
Nie, nie powinno, to będzie wszystko mocno przy, przymocowane.
Nie? zero sześć, zero siedem.
sześć, sześć milimetrów, a tutaj tak, sześć milimetrów byłoby. Odklejam w takim razie to.
Dobra.
Mam nadzieję, że nie będę musiał tego zdejmować. Trzeba to teraz równo zrobić. Troszkę wygiąć tą tablicę. O. Dobra, i teraz tak, bo to jest tylko jedna szansa.
A to nie możesz potem e, przesunąć, nie?
No nie, bo jest klej już będzie. To jadę tu najpierw. Kurwa. Nie. O, jeszcze jest. Musi wejść, dobrze, z taką siłą delikatną. Delikatnie trzeba nagiąć, ale wszystko z wyczuciem.
No.
Ach, jest. Jest, jest. Udało się. Udało się.
Ale to wygląda.
Jest.
Dobra.
No i co?
Jak to wygląda w ogóle bez porównania. I grill cały widać.
Kurde, ale...
No, ten nie grill, tylko nie wiem, kratka to jest, czy co to jest.
Tak. Mega, kurczę, estetycznie.
Dobra, a teraz dla porównania jakbyś tą tak z boku położył?
No, to, to by było takie tandetne.
No, przykryte było.
Lipa.
No i teraz odsuń. Nie no, super. Bardzo, bardzo mi się to podoba.
Świetna sprawa. No i co to?
No, git. I w ogóle jakie ładne tablice jednak. Jeszcze mieliśmy do wyboru, zamiast dwóch szóstek na końcu, to pan nam proponował cztery czwór, dwie czwórki, ale yy, zdecydowaliśmy się na sześć sześć końcówkę.
Tak, no jest super.
Bardzo łatwy do zapamiętania.
Ja tak na pierwszy rzut oka, jak teraz na to patrzę, to solidne są te uchwyty.
No.
Mocno to siedzi, no i plus ten klej. Ja sądzę, że to nie odleci. Tutaj na środku też to fajnie sztywno siedzi, więc dobrze, że nie tu, tylko bliżej końca, no bo to tu by była taka szpara.
Dobra.
Super, zrobione jest super, jestem bardzo zadowolony. Idziemy do, do tyłu. Tutaj na odmianę była czarna ramka. Taka czarna matowa, też już stara, brzydka.
No dziwnie to zrobili, że z tyłu inna, z przodu inna.
Wiesz, ludziom ogólnie nie zależy na estetyce. Ważne, żeby po prostu była cała, nie? Tablica się trzymała. Kto na to zwraca uwagę? Oprócz mnie.
No i trafiliśmy w starostwie na bardzo miłego pana, który no, był pod wrażeniem też samochodu, nie? Że tak, że zazdrości nam.
Tak, zwró- zwrócił uwagę na samochód.
No.
Mówił, że, to, że też szuka takiej właśnie pierwszej generacji, że bardzo dobrze, że to jest pierwsza generacja, stary samochód, który jest bardzo rzadki i że gratuluję.
Tak, i że właśnie specjalnie najładniejsze tablice dla nas wybrał.
siedem dwa, a tu nie zgadza, one są różnie. Niestety, kurde.
Dobra, to zaznaczamy sobie i powracamy zaraz.
Zajęło nam trochę, żeby tutaj wyznaczyć e, idealny środek. Pięknie teraz to jest w odległościach idealnych, co do milimetra. Po cztery śrubki. Musieliśmy wkręcić wszystkie nowe śruby. Te stare otwory nie pasowały. No i teraz zakładamy tablicę. Ja już wiem, jak to zrobić. Mam tutaj z tyłu linię, która jest idealnie na środku. I tutaj kropeczka. I musi mi się to pokryć. Jest, jest, idealnie. Jest. Trzyma się pięknie. I na koniec sprawdźmy sobie poziom. Hmm, zobaczcie. Perfekcyjnie na środeczku. Taka pierdoła niby, a cieszy, nie?
Tak.
Miałem wam pokazać jeszcze, jak działa silnik w tym samochodzie. To dzisiaj wam to pokażę. Tutaj maska oczywiście jest na teleskopach.
Tutaj nie...
Pięknie wszystko działa.
Nic nie zostało jeszcze przez nas tutaj wyczyszczone, więc jest w takim stanie, jakim go kupiliśmy.
Tak, ale oczywiście jest w planie zrobić tutaj idealny porządeczek, taki, że będzie można stąd jeść.
No. Tak, brakowało osłony do akumulatora, tutaj do tej części, nie wiem jak się to nazywa.
<clears throat> Taka osłona pod płyn chłodniczy.
Także poszukiwana przez nas też jest,
No i to jeszcze szukamy tego, tej osłony yy, <clears throat> pięć V Turbo pod silnik, bo jest tutaj pęknięta.
żeby nie trzepotało.
No i trzyma się tylko na, na dwóch śrubach, a nie na czterech, więc szukamy też takiej osłony. Co jeszcze? W najbliższym czasie tutaj będziemy wymieniać ten zbiornik. Jest taki strasznie zapłowiały, że nie widzę, nie widzę nawet, gdzie jest tutaj płyn. Na jakim poziomie. Muszę odkręcać. Dlatego też będziemy tutaj zmieniać zbiornik na nowy. I w ogóle zrobimy sobie czyszczenie komory silnika. jeden osiem turbo. Silniczek bardzo ładnie chodzi. Piękna kultura pracy. Żadnych niepożądanych dźwięków. Także działa tak jak trzeba. Teraz był zimny rozruch, bo jest już trochę zimno na zewnątrz, e, więc pokazałem Wam, jak to wygląda na zimnym rozruchu pierwszy raz e, w ciągu dnia. No i on na razie pracuje na benzynie, jak się rozgrzeje, to przełącza się na gaz.
My dalej testujemy spalanie, coraz mniej nam wychodzi, więc to też jest temat na kolejny osobny odcinek.
Tak, o spalaniu to zrobimy cały osobny odcinek. Testy ze spalania będą na pewno. Mam tutaj butelkę wody. Zobaczcie, jak ten silnik chodzi. Wydaje mi się, że kultura pracy tego silnika jest bardzo dobra, ale zobaczcie też, jak to wygląda w środku. No i dopiero teraz możecie zobaczyć, jak ten silnik pracuje. Ta woda praktycznie nie drga, bardzo delikatnie. I dlatego jak stoimy czasami na światłach, no to nawet nie słychać tego silnika, bo tutaj nic, nic totalnie nie drga. Cichutko, nie trzęsie nim, tak jak na przykład silnikami e, trzycylindrowymi. Stara, sprawdzona, dobra jednostka.
No to nie przedłużam. Zobaczcie, co udało nam się znaleźć. Uwaga, uwaga. Co my tu mamy? Pierwsze, zaślepki. Zaraz Wam pokażę, do czego one są. Tutaj mamy przełącznik do grzania fotela. Końcówka gałki zmiany biegów. Tylko ta górna część od siedzenia. Taka wajcha.
Od fotela, tak.
Dobrze, no i ten plastik, który y, przy bezpiecznikach u nas był połamany, znaleźliśmy cały. Za wszystko daliśmy dwadzieścia złotych.
Tam jeszcze były jakieś żarówki, coś jeszcze tam było takiego.
A, były jeszcze żarówki. Znaleźliśmy taki filtr kabinowy w całkiem niezłym stanie.
No.
Zobaczcie, praktycznie jak nowy. Dlatego stwierdziłem, że weźmiemy. Na razie nasz też jest w dobrym stanie. Nie wiem, no filtr powinno się kupić nowy, no ale wziąłem.
No jak prawie za darmo.
Zaślepki są do tutaj końcówek amortyzatorów. Zobaczcie, tego nam tutaj brakowało. Tego nie było. No już jest.
No i od razu lepiej to wygląda.
Zaraz lepiej. Oczywiście to będzie przeczyszczone. Jesteśmy w samochodzie i będziemy zdejmować gałkę zmiany biegów. Porównajmy sobie teraz tą końcówkę.
No, <laughs> widać, o co tutaj chodzi.
Dlatego chcieliśmy zmienić.
A w ogóle już się to czarne w środku takie wytarło.
Dziwne, to już tak się zestarzało, że szok.
No.
To się odkręca, więc ja odkręcę sobie tą gałkę.
Dobra.
Prosta sprawa.
Niebawem prawdopodobnie będziemy mieć całkowicie nową gałkę, ale to tak.
Póki co musimy się tą zadowolić. O, poszło. Poszło łatwo, łatwiej niż myślałem. Zobaczcie, to jest zmiana.
No tutaj patrz, jaki jest syf w środku.
Ten stary jest trochę w lepszym stanie. To pójdzie do przeszlifowania. Tutaj jest taki szew, więc to chyba będzie z tyłu. Tak bym to dał. Uwaga. O, zatrzasnęło się.
No jeszcze ogólnie to w samochodzie nie działa nam podgrzewanie fotela. Nie wiemy, jeszcze tutaj w ogóle nie sprawdzaliśmy, czy to chodzi o instalację, czy coś, ale na złomowisku był właśnie yy, ten urwało.
To w ogóle nam się... Yy, zacząłem tym kręcić na siłę. I patrzcie, co się stało.
No tutaj w ogóle sprężynka jakaś wypadła, nie wiadomo o co chodzi.
Z jakąś kuleczką.
No, wzięliśmy tą nową.
No ale mamy właśnie cały przełącznik. W każdym razie no takie coś jeszcze zdobyliśmy. No i tak, zaślepka tutaj od bezpieczników. To jest całe, ale ta rameczka cała nie jest. To samo, to samo. Bądźcie z nami, widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!